Na dzisiejszych zajęciach warsztatowych dotyczących strategii rozwoju miasta na najbliższe sześć lat omawiano projekt analizy SWOT.
Dzisiaj omawialiśmy analizę SWOT, czyli to, co zostało wypracowane na poprzednich spotkaniach warsztatowych i to, co wynikło z diagnozy sytuacji społeczno-ekonomicznej, czyli tego raportu otwarcia, który był prezentowany, i z badań socjologicznych zaprezentowaliśmy wizję i misję miasta.
Przedstawiciele środowisk edukacji, kultury i sportu pracowali w trzech grupach nad propozycjami mocnych i słabych stron oraz szans i zagrożeń miasta zaproponowanych przez mieszkańców.
Ich praca polega na konsolidacji projektów, wykreślaniu projektów niezgodnych z zadaniami własnymi gminy, jak również tymi projektami, które wymagają szczególnego podkreślenia. A więc praca na zasadzie selekcji pozytywnej i negatywnej. Jest duża frekwencja, bo jest to bardzo duża grupa. Wczoraj i przedwczoraj odbyły się spotkania z przedstawicielami pomocy społecznej, służby zdrowia, opieki medycznej.
Do najmocniejszych stron miasta należą dobre położenie geograficzne, dość duża stabilność finansowa oraz rozwinięty przemysł, ale miasto ma też słabe strony.
Słabe strony to niewątpliwie problemy demograficzne i zmniejszająca się liczba mieszkańców miasta. To jest największy problem i bolączka Kutna. Na miejscu drugim niewątpliwie ciągle wysokie bezrobocie.
Największymi zagrożeniami dla miasta są wahania koniunktury gospodarczej, rząd niesprzyjający samorządom oraz brak rządowych programów związanych z emigracją młodych ludzi.
Niewątpliwie największą szansą dla Kutna będzie powód, dla którego zresztą strategia jest przygotowywana. Mianowicie to jest nowy okres finansowania Unii Europejskiej i możliwość pozyskania naprawdę dużych środków finansowych na rozwój zadań publicznych realizowanych przez miasto Kutno. Zresztą będzie to również szansa na, na otrzymanie dofinansowania dla projektów prywatnych.
Przed Radą Strategii jeszcze jedno spotkanie dotyczące bezpieczeństwa w mieście. Następnym krokiem będzie opracowywanie dokumentu końcowego.